Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale i zgodnie z zapowiedzią na Facebooku dzisiaj zapraszam Was na film, który będzie prezentacją, ale także testem komputera dla jednego z moich widzów, również, a może nawet przede wszystkim w grach. Co ciekawe, jest to komputer złożony w cenie konsoli. Kompletna jednostka z napędem D V D, no, cały zestaw komputerowy w cenie około tysiąca sześciuset złotych. I tutaj od razu uwaga. To, że jest porównanie, że jest to test komputera w cenie konsoli, nie oznacza, że porównuję komputera do konsoli, no bo słusznie zauważyliście, że byłoby to porównanie idiotyczne, bo to są zupełnie różne urządzenia kierowane dla różnych odbiorców i tak naprawdę o różnym przeznaczeniu. Ale dosyć o tym, mam nadzieję, że to jest dla Was różnica tak jasna, że nie trzeba tego tłumaczyć, więc konkretnie nie będzie dzisiaj za dużo pitolenia, co to jest za jednostka, a potem kilka gier. Komputer dla Łukasza to komputer, który został złożony z myślą również o grach, ale tych grach mniej wymagających i które przede wszystkim, jeżeli już, to siedzą bardziej na, pro-, na procesorze, jak na przykład C S G O. Mamy tutaj jako mózg całej jednostki procesor A M D A P U, jest to A dziesięć siedem tysięcy osiemset siedemdziesiąt K, czyli konstrukcja z odblokowanym mnożnikiem z możliwością podkręcania i grafiką A M D Radeon serii R siedem na pokładzie. Słusznie zauważyliście, że nie ma tutaj referencyjnego chłodzenia. To chłodzenie niereferencyjne w cenie raptem osiemdziesięciu sześciu złotych zostało tutaj założone z pełnym rozmysłem. Raz, dla utrzymania temperatur, dwa, dla utrzymania wysokiej kultury pracy i trzy, z możliwością niewielkiego O C całego zestawu. Mamy do dyspozycji osiem gigabajtów pamięci RAM w dwóch kościach oczywiście, po cztery gigabajty. To są HyperX Fury o taktowaniu tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć megaherców. Po nieznacznym podniesieniu napięć można podbić taktowanie tych pamięci do dwa tysiące sto trzydzieści trzy megaherce, co daje w zależności od gry czasami nawet od kilku do kilkunastu F P S-ów jeszcze więcej. Bo pamiętajcie, że zintegrowany układ graficzny, zintegrowany z procesorem, czyli A P U, ma, e, również do dyspozycji, czyli korzysta z pamięci właśnie systemowej. Jako płytę główną zastosowałem tutaj konstrukcję ASRocka F M dwa A osiem osiem X Pro Plus. Oczywiście z socketem F M dwa plus, e, mamy konstrukcję, która posiada złącze U S B trzy zero. Mamy oczywiście slot P C I Express razy, razy szesnaście, dostateczną ilość złącz SATA, żeby sobie nawet jeszcze tutaj zestaw ewentualnie w przyszłości rozbudować o szybki dysk S S D i dosyć dużą ilość portów, w tym najważniejszy, czyli D V I z tyłu, U S B trzy zero. No, wszystko, co można tak naprawdę chcieć od niskobudżetowej płyty głównej. Kolejna sprawa, czyli no, może niech będzie zasilacz. To jest zasilacz, który dosyć rzadko gości, z uwagi na to, że, e, Najczęściej jest potrzebna większa moc do zestawów, które składam. Tutaj jest konstrukcja Chieftec'a G P S czterysta osiem o mocy czterysta watów, również oczywiście z certyfikatem osiemdziesiąt plus. To jest ten zwykły, ale jest to certyfikat oficjalny. Do tego zestawu w zupełności ta jednostka wystarczy. Dysk na dane, no to tradycyjnie W D Blue o pojemności jednego terabajta. Z uwagi na cenę zestawu nie ma tutaj dysku S S D, natomiast znalazła się tradycyjnie zwykła nagrywarka D V D L G oznaczona symbolem G H dwadzieścia cztery N S D jeden. Nie ma również systemu operacyjnego, ten klient będzie instalował we własnym zakresie. Ja tutaj na potrzeby testu zainstalowałem wersję testową siódemki, tam jest wersja ile to chyba trzydziestodniowa, jak się nie mylę, i kilka dodatkowo gier. Moi drodzy, mimo że budżet wynosił zaledwie około tysiąc sześćset złotych, to możliwości kombinacji z taką jednostką, jeżeli chcecie sobie budować komputer w podobnej cenie, jest tak naprawdę dużo. Wszystko zależy od Waszych indywidualnych potrzeb i od Waszych indywidualnych preferencji. Rezygnując na przykład z napędu optycznego i osobnego chłodzenia, można wziąć sam procesor bez jednostki graficznej i dokupić osobną kartę graficzną, czy to jakiegoś tańszego Radeona, czy nawet jeszcze jedną z, ze starszych konstrukcji Nvidii. Można brać inną płytę główną, jeszcze tańszą, oczywiście wtedy co prawda nie wchodzi O C praktycznie w, w grę, ale procesor będzie działał z pełnią swojej prędkości. Jeżeli ktoś już, no, chce naprawdę mocno zaoszczędzić, to weźmie jeszcze tańszą obudowę, chociaż ta, w której jest cały zestaw, bo o tym jeszcze nie mówiłem, to jest oczywiście Regnum R G jeden Pure Black, ta wersja bez okna. E, Może kupić sobie jeszcze tańszą obudowę, dysk zamiast jednego terabajta pięćset złotych i tak grosik do grosika i jesteście w stanie na przykład sobie właśnie osobną grafikę dorzucić. Wszystko zależy od Waszych preferencji i tego, co oczekujecie. Dzięki temu chłodzeniu na przykład zestaw nawet pod pełnym obciążeniem nie przekracza trzydziestu sześciu decybeli, jeżeli chodzi o kulturę pracy, także jest całkiem spoko. Lecimy z testami praktycznymi. Na pierwszy rzut idzie C S G O, Counter-Strike. Tutaj rozdzielczość Full H D, detale ustawione na średnie. Można liczyć ze spokojem na wartości od około osiemdziesięciu kilku do czasami nawet ponad stu F P S-ów. Euro Truck Simulator również bardzo popularna gra, detale średnie, rozdzielczość Full H D i tutaj stałe czterdzieści klatek na sekundę. Kolejna gra, w jakiej przeprowadziłem testy, to Dota dwa. Tutaj jest włączony jakiś trening, także jest pełna rozrywka, ja za bardzo w tą grę nie gram, także tutaj za dużo ode mnie niestety nie oczekujcie. Rozdzielczość Full H D, detale z automatu ustawione na niskie, średnie, a widzicie stałe sześćdziesiąt F P S.
Nowsza produkcja Dirt Rally sygnowana logo A M D, detale niskie, ale nie te najniższe, nie ultra low, rozdzielczość Full H D, no oczywiście V-Sync wyłączony, tak to jest jasne. I tutaj można liczyć na wartości od około czterdziestu do nawet czasami pięćdziesięciu kilku F P S ów. Gra jest jak najbardziej w pełni grywalna, jest na tyle zop-, zoptymalizowana, że można w tych, z taką prędkością F P S pograć. I na koniec G T A pięć, na początek troszeczkę testu z miasta. To jest jedyna gra, gdzie trzeba było obniżyć rozdzielczość do tysiąc sześćset na dziewięćset pikseli. Detale zostają ustawione z automatu na niskie, wyłączone wszystkie filtrowania i tutaj w mieście można liczyć na stałe trzydzieści F P S, praktycznie poniżej ten licznik Frapsa nie schodził. Co ciekawe, również poza miastem mamy całkiem dobre wyniki platformy, bo tutaj nawet, e, można liczyć na około czterdzieści klatek na sekundę, czyli no troszeczkę więcej niż w momencie, kiedy gramy w mieście.
Słuchajcie, widzieliście testy, widzieliście wydajność tego A P U całego zestawu w kilku grach, również tych bardzo popularnych jak C S G O, Dota czy Euro Truck Simulator. No i tutaj ja uważam, że klient będzie zadowolony z tego zestawu, ponieważ wszystkie te starsze gry, o których pisał, są jak najbardziej grywalne. W C S-ie mamy około tam stu F P S, wiadomo, ze skokami, cały czas mowa o rozdzielczości Full H D. Jedyną grą, gdzie trzeba było zmniejszyć rozdzielczość, żeby utrzymać te ponad trzydzieści F P S, to było G T A pięć. No i oczywiście najniższe ustawienia bez praktycznie żadnych filtrowań, natomiast gra, jak widzicie, też jest na tyle zoptymalizowana, że nawet na takim sprzęcie bez problemu, e, ruszy. E, co ciekawe, wyjeżdżając z miasta na tereny otwarte przy tych najniższych szczegółowościach detali, gdzie tej roślinności tam jest bardzo mało, m, te F P S-y jeszcze rosną i czasami nawet do czterdziestu dobijają. Słuchajcie, no i z mojej strony to by było na tyle. Także ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. E, ode mnie to jest na tyle i do zobaczenia w następnych filmach.